Koparka gąsienicowa C A T trzy dwa trzy E L. Rok produkcji dwa tysiące dwunasty. Świeżo sprowadzona z Niemiec. Cała w oryginale, nigdzie nie malowana, tak przyjechała. Szybko złącze Verachter. Dodatkowe wyjścia hydrauliczne. Duża, szeroka łyżka kopiąca. Maszyna bardzo ładna, cała w oryginale. Masa maszyny dwadzieścia trzy tony. Silnik sto dwadzieścia dwa kilowatogodziny, rok produkcji dwa tysiące dwunasty. Gąsienica jeszcze w bardzo dobrym stanie. Sprzęt jest cały w oryginale, nigdzie nie malowany. Maszyna była serwisowana w Niemczech. Fotel oczywiście podgrzewany. Radio. Przebieg maszyny jest pełna dziewięć tysięcy godzin. Klimatronik. A tutaj komplet książek, instrukcji.
Sprzęt naprawdę ładny, wszystko działa. Sprawdziliśmy go. Kopie się elegancko nią. Pracuje bardzo szybko. Bez żadnych problemów. Dwa biegi, no wszystko sprawne. Gotowa do dalszej pracy. Zapraszam do oglądania, testowania maszyny. O, a tu jest szyberdach otwierany. Jeszcze długo posłuży sprzęt. Zapraszam do oglądania. Pozdrawiam.